Także tak. O kurwa mać! Witam Państwa bardzo serdecznie z tej strony Ognisty, a to jest F.E.A.R 3, czyli coś nowego na moim kanale, prawda, bo wcześniej nie nagrywałem żadnych innych gier, poza Wolfensteinem, ale to są stare czasy. Dzisiaj właśnie jesteśmy w grze F.E.A.R 3 i powiem wam szczerze, że zajebiście się kurwa boję. Jest godzina 19. I po prostu jest już troszeczkę ciemno, ja nagrywam w takim chlewie, tak jakby, okej, to nie nazywa się chlew, tu śpią Ukraińcy, jak jest sezon maliniarski, ale dobra, to nie jest istotne. Chodzi o to, że po prostu jestem, że tak powiem, w odcięciu, nie jestem w domu, prawda, i po prostu troszeczkę się boję. Nie ma tutaj elektryczności, nagrywam na laptopie bez właśnie ładowarki, ale mam nadzieję, że tutaj mi wytrzyma, myślę, że nagramy troszeczkę z 20 minut, myślę, że się wyrobimy. A więc co, przechodzimy do gry. Strasznie się boję, panowie i panie, bo sam soundtrack tej gry brzmi kurwa dla mnie tak creepy, że ja po prostu, no nie wiem jak to będzie. Ale dobra, myślę, że możemy już zacząć. Campaign, single player. Od razu uprzedzam, że właśnie Resume Game. Tutaj sobie odpalałem wcześniej tą gierkę, żeby zobaczyć jak właśnie, jak mi to tam stoi z FPS-ami. Jaki poziom? O, no dobra, myślę, że ten środkowy wybierzemy, bo nie jestem aż taką jakąś ciotą, jeżeli chodzi o gry FPS. I dobra. Tak, jestem pewny. Już zaczynamy gierkę. I powiem wam, że strasznie się boję. Nie przywykłem do nagrywania takich gier.
We were brothers, prototype commanders in the emerging field of psychic warfare.
Dobra, posłuchajmy tego, co oni tu mają do powiedzenia.
I was the favorite. I gave them what they wanted. I gave them blood. They say the synchronicity with my mother made me homicidal. He was the first prototype. His enhanced reflexes made him an unstoppable killer. When my brother found me, he put a bullet in my head, but our psychic link never broke. Like a curse, bound by blood.
O kurwa, przewinąłem przez przypadek, bo chciałem podgłośnić. Ale dobra, nieważne. Posłuchajmy jeszcze, co tu pani coś tam namówi, anyone, coś tam. Każdy, kto jest przyjazny żołnierzom Ameryki, coś tam, coś tam, bla, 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 pierdolenie, pierdolenie. Że zabijają każdego, kogo znajdą, tak?
I agree we must escape, but for her,
Mhm.
To jest nasz braciszek, którego zajebaliśmy. Fabuła gry jest właśnie taka, że jesteśmy jakimś prototypem, czy kurwa coś takiego, tam badania nad nami robili, czy coś takiego i my zabiliśmy swojego brata, tam właśnie było w tym trailerze, który tak swoją drogą spowodował, że mam już kupę w gaciach. W tym trailerze było, że tam zajebaliśmy brata. A więc co? No zaczynamy. Póki co nie jest aż tak strasznie. To nie jest żadna gra typu horror, to jest właśnie raczej taki typowy FPS, ale z takim właśnie klimaciorkiem takim... Z takim klimaciorkiem takim strasznym troszeczkę.
Negative, Command. The subject's still being escorted up from solitary.
Dobra, on coś tam gada. Sorry, no próbowałem ogarnąć spolszczenie do tej gierki, ale tak pomyślałem, że raczej chyba będzie taki lepszy klimacik
You want us to pacify the subject before transport? Subject will be pacified before being transported. Bravo 4-3 actual out.
z tym, że to będzie po angielsku. Przynajmniej nie będę się skupiał na tym, żeby to jakoś tam tłumaczyć, żeby...
Fuck, where are these assholes?
Thing is rusted shut.
O kurwa, tam ktoś idzie.
No good on my end either. It's not wanting to budge.
Nie wiem, jak wyjdzie to nagranie, naprawdę, bo ja pierwszy raz nagrywam coś takiego.
Why we always gotta set up camp in the greatest shitholes of the earth is beyond me.
Scrolla, Priest to melee. No może jakoś się podkradniemy do niego.
Keep trying. I got it to work yes. Ah!
O kurwa. O, mamy pistolet, zajebiście.
You didn't hurt yourself, did you?
Coś tu jest? Nie. Także ten.
Hey, sound off over there.
Chyba nas namierzyli, czy coś takiego.
Hello?
Nie wiem, jak to wyjdzie. Jeszcze raz, jeżeli będzie chujowe, mówcie, piszcie w komentarzach. Press M and shoot weapon, destroy lock. Jeżeli będzie chujowe... Wow, what the fuck. Jeżeli będzie chujowe nagranie, napiszcie mi o tym. Już nie będę więcej tego nagrywał.
Ah, shit, it's him!
O kurwa.
Did you hear me? Get down here! He's loose! Forget it! You're not getting out of here!
A kurwa, gin! Dobrze, zajebaliśmy kolesia. <laughs> Także co, dokończę to, że jeżeli będzie chujowe nagranie, tak? A prawdopodobnie będzie, bo naprawdę to jest dla mnie zupełna nowość, to mi o tym napiszcie. Ja mówię, no postaram się jakoś tam przyjąć waszą krytykę i coś tam poprawić, może mi się uda. Także tak. O kurwa mać! <clears throat> Właśnie mówiłem, że to jest taka <laughs> gra z elementami typu horror.
Where is he?
Jeżeli by podliczyć, jakie teraz jest moje tętno, czy coś takiego, kurwa, wiem, że są takie namierzatory, kurwa.
You see that shit?
Co ja pierdolę, wiem, mówiąc, chodzi mi o to, że właśnie są takie urządzenia, które... O, bullet time jest na kontrolu, myślałem, że kuca się na kontrolu. Są takie właśnie urządzonka, które mierzą puls i ja... Możecie mi wierzyć lub nie, mam no teraz ze 120 to luźno. Widzę jakieś granaty i ten. Aha, dobra, nie możemy go podnieść, bo chyba mamy full amunicji, no dobra. Shiftem się biega, okej.
What's taking those assholes so long?
Well, who cares? Just shut up and enjoy the downtime.
Oni czekają na tych ziomków, bo mieli do nich przyjść chyba.
Who's this subject they're bringing up?
Dobra, chuj wam w dupę, nie chcę mi się was słuchać.
I don't know. He's got something to do with the shit going down up north.
Działają tu headshoty? Zaraz zobaczymy.
That's it?
Hep. Działają, kurde! Działają! Jak nie działają? Giń, kurwa. A, kurwa, giń!
Did you see that?
A zapomniałem, że tu jest mało amunicji.
Squad, displace!
I to jest strasznie mało amunicji. Nie mamy... Oprócz pistoletu możemy właśnie sobie użyć noża.
Come any closer. Use some support here.
I właśnie coś takiego myślę, że większość z was już to zauważyła. Tu nie ma czegoś takiego jak pasek życia.
I'm hit.
Nie ma czegoś takiego jak pasek życia, tylko właśnie jest coś takiego, że jak oni nas strzelają, ekran się robi taki czerwony, tak?
What? Bring it.
Zablokowałem się.
Where'd you go?
Dobra już.
Found you.
Co ja zrobiłem?
How quickly it all returns to you.
Wyjebałem granat, ale nie wiem jak. Dobra, nieważne, nieistotne, ale wyszło zajebiście, bo go zajebaliśmy. Nie ma czegoś takiego jak pasek życia. Jak oni po prostu nas strzelają za długo, to nam się ekran robi taki czerwony. Im bardziej czerwony ten ekran jest, tym mamy mniej życia, no i po prostu możemy umrzeć w pewnym momencie od tego strzelania. C to crouch, ok. Idziemy dalej. Strasznie się boję, ale musicie przyznać, że ten soundtrack w tej grze jest strasznie, strasznie straszny.
Pair of deuces on the board.
Deuces?
Dobra, tu możemy otworzyć te drzwiczki.
Yeah, twos, dumbass.
O, tu też chyba, nie?
I know that.
Jest tu coś?
Who the fuck says deuces?
Chyba nie.
Did you hear something?
Jakaś amunicja by się przydała. O Jezu, bullet time włączyłem.
Don't change the subject.
Jakaś amunicja by się przydała, bo ta
Let's just get on with it.
He knows he's lost.
amunicja jest locked. Kurwa mać.
No, hey, really.
Amunicja by się przydała, bo właśnie czytałem o tej grze.
Show your damn card.
O Jezu, znowu bullet time włączyłem.
Two pair. Kings, two.
Że możemy mieć straszny problem z amunicją, więc trzeba ją oszczędzać.
Full house, queens over, deuces.
Jak sami widzicie, mam 18 naboi tej broni i 18 w magazynku, a tutaj mamy <laughs> tylko 5, więc...
Ooh, he's pissed now. Gonna get all silent treatment on us.
Dobra, ktoś tam jest za tymi drzwiami.
Hey, eat
Get your shit, he's loose!
O kurwa. A, bullet time nam się sam włączył, zajebiście. Jak sami widzicie, tutaj na bullet time jest dosyć stosunkowo łatwo zabić ich. A dobra, tam jest ich więcej. Taki Battlefield troszeczkę, nie? Taki, jeżeli chodzi o mierzenie przeciwników, to taki Battlefield troszeczkę. Strasznie, właśnie nie wiem, czy to jest dobre... O Jezu, co ja zrobię? A, nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, że po prostu nie mamy paska życia, tylko jest coś takiego jak właśnie nieśmiertelność tak jakby, nie? Tylko po prostu nie możemy narażać się na długi kontakt z wrogiem. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie. Moim zdaniem kompletnie nie. Kompletnie nietrafione, no bo w sumie jesteśmy, kurwa, no, nieśmiertelni. Wystarczy się schować za przeszkodą i zaczekać, aż nam się to życie tak jakby odnowi. Tam jeszcze jeden ziomeczek jest, no chodź, wychyl się. Low ammo. No wiem, 5, kurwa. No, pokaż. O kurwa, nie mam amunicji. Ten celownik jest chujowy. Żyje? Nie, chyba nie. Dobra, chyba go zajebaliśmy. Jakaś amunicja by się przydała, panowie i panie. O, jest. Jak na zawołanie. A, tam jeszcze ktoś się kręci, bo tam coś przeklinają po angielsku. Także ten.
Get eyes! Everyone, eyes!
Faktycznie, faktycznie są.
3 o'clock!
Faktycznie są! O Boże, ja się boję ich! No nie, nie, po prostu kurwa.
Copy that! Advancing!
Dobra, jebać to. Gin, gin kurwa. Gdzie ty jesteś? Albo zrobimy tak.
There, behind the glass!
A, ty kurwa! Ale go wyjebało. Zajebiście. Zajebiście. Jest tam ktoś jeszcze gdzieś są, ale...
Także tak jak wspominałem, to będzie... O kurwa. O kurwa, gdzie oni są? O ja pierdolę. Tak jak wspominałem, ten odcinek będzie raczej taki pokazowy bardziej, no bo chcę zobaczyć, czy mi w ogóle wyjdzie nagrywanie czegoś poza Minecraftem, tak? No przyznam szczerze, że nie miałem jeszcze takiego doświadczenia. Także naprawdę wasze jakieś komentarze będą strasznie pomocne w takim materiale jak ten. I nie zwracajcie na to uwagi, że gra nie chodzi tak strasznie płynnie, bo pewnie będzie to widać na nagraniu, jeszcze nie wiem. Oj. Czemu muzyka się zmieniła? Cześć, beczka. Zamknął oczy? Nie, nie zamknął. Czemu tu się muzyka zmieniła, kurwa? To oznacza tylko jedno. Jak w takich grach zmienia się muzyka, to oznacza, że zaraz coś tu wyskoczy. O, mamy latarkę właśnie pod F, tak jak myślałem. Czemu ta muzyka jest taka? Zmień to! A, ktoś tu pił jakaś... Było pite, widzę, było pite. O, kibelek. A można zrobić kubkę, prawda? Jakby się komuś chciało srać podczas grania w grę, także... Także ten... Czemu ta muzyka jest taka chujowa? Nie, no kurwa, nie. Weźcie mnie, zostawcie. O, tam pan nie żyje jakiś. Coś mu się stało. Braciszek właśnie zagląda do mnie. Braciszek, odejdź stąd! Oj. Specjalnie ustawiłem sobie komputer przodem, kurwa, do okien, żeby mnie braciszek nie przestraszył. Psychic Link. No wypierdalaj stąd, kurwa, no nie patrz się! Straszy mnie zjeb. Dobra, co tu piszę? Kliknij E, żeby coś tam na świecących się ciałach, żeby skończyć jakieś tam challenge psychiczne. O! Zajebiście. A, dobra, muzyczka już się skończyła, czyli ten straszny moment już chyba mamy ze sobą. Tutaj w sumie nie było nic strasznego, ale da się to otworzyć? Nie da, tam się nie da. Widzieliście to? Czy ja mam już jakieś omamy? Ruszało się coś tam? Da się to otworzyć? Nie da, tam się nie da. Kurwa, chyba tak. Ja pierdolę, nie jestem dobry w takie gierki i mam słabą...
Take care with your flashlight. It will give you away.
Aha, coś tam, żebym uważał na latarkę, to mi daje coś tam.
Stick to your designated patrols. Don't go wandering off in here.
O nie, o ich tam jest więcej.
Give me a sit rep!
We got a hostile target.
Giń, skurwysynie, giń, kurwa!
I've been hit.
Giń! O kurwa, mam mało HP. Czemu ja nie używam tego bullet time'a? To w sumie byłoby łatwiejsze z bullet time'em.
Jest dużo łatwiejsze. Some cover. No tak. Kurwa, skąd oni strzelają? O kurwa! Fuck, włączyłem bullet time, ale rzucił mi granata pod ten. O ja pierdolę. Jakimś cudem uciekłem. A ta gra jest dosyć łatwa, jeżeli chodzi, kurwa, o strzelanie z ludźmi. Nie jest dosyć wymagająca, niepotrzebne są tu jakieś tam specjalne, kurwa, zdolności strzeleckie. Ale słuchaj, możesz pójść na strzelnicę i ten, no i wprawić się w klimacik. In, kurwa! Nie wiem, czemu chodzę ciągle na kucaku. O, coś tu biegnie?
Take cover!
No kurwa, nie da się skanować przez to, ale chujnia! Tu był jeszcze chyba jeden ziomeczek.
Understood!
Oj, kurwa, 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 ginę chyba. Zajebiście się schowałem. Jest tu coś? Jakieś granaty. Kurwa, nie wiem, jak granaty się rzuca. Altem może? Nie, czekaj, kontrolem? Nie, kontrol to jest to. X, V, Z, B. Kurwa, nie wiem.
Taking point!
Nieistotne, nieistotne.
Target spotted!
Kurwa
Get your fucking heads down!
Dobra, leży. Kurwa, ciągle myli mi się kucanie z kontrolem. Na kontrolu jest bullet time. A na C jest kucanie. Chyba powinniśmy iść tutaj, tak mi się wydaje przynajmniej. Pewnie nie zbieram żadnych tam power-upów czy coś takiego, bo ja jestem ślepy. Ale przez schody to powinien dostać. Kamień, nie zaglądaj mi tutaj, kurwa, jak ja nagrywam do chuja pana. Zamknij to, ja już zaraz, zaraz idę, no. Nie, no to specjalnie robi, specjalnie, kurwa. Chodzisz, żeby mnie przestraszyć. Jak sami widzicie, kurwa, tutaj są różne rodzaje broni. Koleś właśnie, oj, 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 podszedł mnie z shotgunem. Nie chcę narobić wstydu, bo w sumie ja jestem takim dosyć FPS-owym graczem, szczególnie w CS-a i nie chciałbym, żeby tutaj właśnie, żeby było widać, że jestem lamerem, ale naprawdę to jest, system strzelania jest troszeczkę inny niż w CS-ie. Ale co? O kurwa, ja pierdolę! No, o Jezu, chyba dostałem z tego granata. O, tu jest jakaś broń. Hold E. O, jaka pompa, kurwa! Zajebiście, tylko mało amunicji. Chyba, aha, i zamieniliśmy. Tak? No, zamieniliśmy, ale dobra. Czyli nie da się mieć dwóch rodzajów broni. Tylko albo tą, albo tamtą. Ale myślę, że tu nie ma problemu. Nie, myślę, że tu nie ma problemu z tym. Nie wiem kompletnie, gdzie mam iść. Wydaje mi się, że tutaj.
Tak, masz mało amunicji, trać na rozpierdalanie zamków. Jesteś zajebiście mądry. Ale póki co weźmy sobie pistolet, bo tutaj... O, świeci się ciałko. Nie wiem co to daje, ale trzeba to zbierać, kurwa, nie wiem. To taki po prostu taka znajdźka, nie? Aha, mogę rozpierdolić ten granat. Mhm. A tutaj już mam full amunicji chyba, tak? Nie mogę już tego podnieść? No nie mogę. Okej, czyli idziemy dalej. Tutaj póki co nie ma żadnych tam straszniejszych momentów z tego co widzę. Całe kurwa szczęście. Nie mam bladego pojęcia. Dobra, dobrze idę. Zajebałem go?
Shit, shit!
Kurwa, cały czerwony był, cały zakrwawiony, ale mimo to żył. F1 Challenges. Coś tam, żeby włączyć jakieś tam wyzwania, tak? Ale nie będę ich włączał, bo się boję, że spierdolę giereczkę i że mi się nagranie straci. Ja bardzo bym tego nie chciał. Okej. Co my tu mamy? Klateczka, jakieś drzwiczki. No spoko, dobra. Póki co nie ma tutaj żadnego wyzwania dla mnie, dla takiego Counter-Strike'owicza jak ja. S, nie, 5-6 Switch Grenades. Ha, bo mamy flashbanga i tego. G, press to throw flashbang which can stun nearby enemies. No spoko, ale jak mam stąd wyjść? Aha, tutaj, żeby znowu mi ta pani nie wyskoczyła. Okej, albo wiecie co? Dobra, tutaj zakończymy ten odcineczek. W następnym odcinku na pewno będzie jakość materiału lepsza. Zamknij mordę, bo ja tu mówię.
In position!
Także co, piszcie mi, <laughs> czy taka forma gameplaya, czy taka forma let's playa wam się podoba i czy gierka jest spoko. Bo gram na najniższych detalach, to jest pewnie widoczne, żeby właśnie było jak najwięcej FPS-ów. Także co? Dobra, to będzie koniec. Piszcie mi, czy jest spoko, czy mam dalej nagrywać te odcinki. Ja na pewno będę czytał te wszystkie komentarze. Także co, zamknij ryj, bo mówię do swoich widzów, kurwo jebana.
Contact left!
No nie posłucha. Dobra, nie ma co przedłużać. Myślę, że wyszło całkiem spoko. Myślę, że będzie jeszcze lepiej. Także co, dawajcie znać. To tyle, na razie. Cześć, trzymajcie się, hej, cześć, pa, pa, pa.